Wokół Ślepego Maksa narosło wiele legend i rzeczywiście gdzieś one krążą i co i rusz jakaś wypływa na światło dzienne. No ale teraz udało się stworzyć, odtworzyć, zrekonstruować prawdziwą historię Ślepego Maksa, opisać tak, jak to było naprawdę i okazuje się, że ta prawdziwa historia Ślepego Maksa wcale nie jest mniej fascynująca niż te wszystkie legendy, no bo rzeczywiście, żeby stać się taką podstawą, postacią archetypiczną, która potem przez lata tymi legendami obrasta, no to trzeba prowadzić fascynujące życie i trzeba dać początek tym wszystkim plotkom, które potem się pojawiły. Dlaczego Ślepy Maks? Czy to jest odczarowanie tych wszystkich mitów, które narosły wokół Ślepego Maksa? No bo mam wrażenie, że tych historii teraz o nim coraz więcej do nas dociera i to jest pokazanie prawdziwego Ślepego Maksa takiego, jakim był?
Znaczy, to już jest moja dziewiąta książka, w związku z czym no, można zadać pytanie, dlaczego akurat na tą dziewiątą książkę wybrałem Ślepego Maksa, a nie kogokolwiek innego. Jak zawsze tutaj głównym czynnikiem jest przypadek. Ja przez lata byłem dyrektorem teatru Arlekin, w związku z czym bardzo prężnie działałem w środowisku teatralnym Łodzi. W Teatrze Nowym powstał, czy niejako przez ścianę, powstał spektakl Kokolebolo, czyli przypadki Ślepego Maksa i Szai Magnata. Tak się obejrzałem ten spektakl. W międzyczasie ukazał się artykuł w Gazecie Wyborczej na temat Ślepego Maksa, gdzie stało, że to taka sławna postać. Ja mówię, kurczę, 40 lat jestem w tym mieście, w ogóle nie słyszałem o Ślepym Maksie. Zapytałem swoich rdzennie łódzkich przyjaciół, czy słyszeli? Nie. Słyszeli? Nie. Słyszeli? Nie. No i to mnie tak strasznie zafrapowało. Jak to jest, że można tak wymazać z pamięci kogoś, kto był no, taką sławą, bo on absolutnie był niekwestionowaną sławą. No i potem się okazało się, że Karol Badziak, który jest sprawcą jedynego, jak się wydawało, zdjęcia Ślepego Maksa, jest mężem przyjaciółki mojej przyjaciółki, w związku z czym ja się kazałem natychmiast do niego zaprowadzić. Odbyliśmy fascynującą rozmowę. No i tu już rybka połknęła haczyk, że tak się wyrażę. Zacząłem krążyć. Im dłużej się wgłębiałem w temat, tym bardziej zdawałem sobie sprawę z tego, że właściwie to wszystko, o czym my wiemy na temat Ślepego Maksa, to jest mit i legenda, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Ślepy Maks wcale nie był ślepy, wcale nie stracił ojca w dzieciństwie, wcale nie pochodził z ubogiej rodziny żydowskiej i tak dalej, i tak dalej. To bardzo dużo można by mówić tych rzeczy, które się w trakcie mojego kopania okazywały, że one są zupełnie nieprawdziwe. No a potem się okazało, że zacząłem spotykać fantastycznych ludzi, którzy mieli mi coś albo do pokazania, albo do powiedzenia, albo prowadzili mnie do innych ludzi. Udało mi się zaprzyjaźnić z ostatnią żoną Ślepego Maksa, panią Alicję, która przekazała mi absolutnie fantastyczne archiwum, zdjęcia, dokumenty, coś, co w ogóle nie istniało do tej pory na rynku.
No i jak ja już miałem olbrzymi materiał, wtedy mi się wydawało, że olbrzymi, no to postanowiłem zabrać się do dzieła. Poszedłem do archiwum, tam spotkałem zawodowego detektywa genealogicznego, panią Iwonę, która w gratisie dla przyjemności postanowiła mi pomóc. Wykopała natychmiast z podziemi różne rzeczy, które tam były, leżały, tylko nikt po nie nie sięgnął. No i okazało się, że mam po prostu olbrzymią tekę wiedzy, faktów, zdjęć, dokumentów na temat Ślepego Maksa, absolutnie do tej pory niepublikowanych. No to już mając taki skarb, musiałem napisać książkę, po prostu nie miałem wyboru.
Myślę, że część osób jest na sali z tego powodu, że jesteśmy właśnie z panem profesorem Waldemarem Wolańskim, że jest duża grupa pasjonatów i to takich znawców, że no na czele z panem senatorem Ryszardem Bonisławskim, brawo, tak. Nie będę oczywiście wszystkich wymieniał, tych osób, których znam z widzenia i których są tu już byli wielokrotnie, ale oczywiście, no i oczywiście ci, którzy są miłośnikami Łodzi, Bałut szczególnie, ale też Polesia, bo wiemy, że Ślepy Maks kilkadziesiąt numerów dalej na Gdańskiej 26, no te ostatnie lata spędził, więc bardzo blisko. Ale wracamy do pana profesora Wolańskiego. Porzucił Białystok dla Łodzi i Łódź powinna być z tego dumna i powiem, co zawdzięcza panu profesorowi, poza oczywiście tą ostatnią książką. Przez wiele lat, chyba 26, był pan dyrektorem naczelnym teatru i artystycznym Teatru Lalek Arlekin w Łodzi. To, że Teatr Arlekin jest taki, jaki jest, to jest zasługa pana profesora. I ja będę prosił, aby w tym momencie też oddać brawa, bo tak, jak część Państwa wie, został pan profesor odwołany w sposób mało elegancki.
A nie było obawy, że skoro jest tyle tych legend i ten Ślepy Maks stał się jakąś taką postacią archetypiczną i każdy może sobie każdą historię właściwie podciągnąć pod tego Ślepego Maxa i on staje się jakimś takim bohaterem dla każdego, to jak powstanie taka opowieść o prawdziwym Ślepym Maxie, jakim on był, to że on coś straci?
Ale prawdziwy Ślepy Maks wcale nie był mniej barwną postacią niż ten legendarny. Anegdotki, które o nim krążyły, w wielu przypadkach okazywały się prawdą. Ślepy Maks jako człowiek z krwi i kości był absolutnie fantastycznym bohaterem na książkę, film, opowieść, ponieważ prowadził życie barwne, a jeszcze miał ten pech, można powiedzieć, że trafił na Przełomy dziejowe, no bo on działał i w pierwszej wojnie światowej, i w międzywojniu, i podczas drugiej, i po wojnie jego, znaczy babka jego żony nawet tak się śmiała, że nie ruszając się z miejsca, bo ona mieszkała w takiej wsi pod Aleksandrowem, no była raz Niemką, raz Polką, raz Volksdeutschem, potem chciano jej z niej zrobić Rosjankę, a ona to po prostu tylko wręczano jej dokumenty różne. Kolejna władza, która przyjeżdżała, w związku z czym te dzieje historii, w których działał Max, one też powodowały, że jego życie było bardzo, bardzo barwne. No i teraz wystarczyło to tak naprawdę tylko opisać i już. No.
Dlaczego, nie wiem, najdziwniejszego, najbardziej niesamowitego udało się dotrzeć, że to jednak prawda i że ten ślepy Max to trochę jest taką postacią, która wydaje się, że jakiś scenarzysta jego życie opisał, a to życie pisało się samo.
To znaczy tam jest mnóstwo niewyjaśnionych jeszcze tajemnic. To wszystko jest w tej książce, ponieważ ta książka to są właściwie dwie warstwy. Jedna to jest opowieść o ślepym Maxie, na tyle, na ile udało mi się to zrekonstruować, a wydaje mi się, że dosyć szczegółowo. A druga warstwa to jest o tym, jak ja pisałem tą książkę. Ponieważ podążanie tropami ślepego Maxa, śledzenie go, spotykanie tych ludzi, wyciąganie tych tajemnic, które prowadziły mnie do następnych tajemnic, to samo w sobie było absolutnie fascynujące. No i tak naprawdę tych tajemnic, które odkryłem i tych tajemnic, których jeszcze nie odkryłem, jest bardzo dużo. Trudno znaleźć taką jedną, która by mówiła, o proszę, to jest takie coś, co powoduje, że ślepy Max nagle zmienia oblicze, kolor czy tam cokolwiek innego. Ponieważ tak jak mówię, zaczęło się chociażby od tego, ponieważ wszystko, co do tej pory wiedzieliśmy na temat ślepego Maxa, to właściwie powtarzaliśmy legendę, którą napisał Arnold Mostowicz w swojej książce Ballada o ślepym Maxie. I on tam tak napisał spod palca, bo słyszał, że coś dzwoniło, w związku z czym napisał, co napisał. Między innymi w jego książce Ślepy Max pochodzi z ubogiej żydowskiej rodziny, ojciec ostrzył noże, w dzieciństwie został przejechany przez dorożkę. No i ja zacząłem, kopiąc, że tak się wyrażę, w archiwach, no trafiłem między innymi na umowę przedślubną najstarszej siostry Maxa, Gitli, gdzie ojciec ofiarował jej wiano, ale na wszelki wypadek, jakby młodzi kiedyś mieli się zamiar rozstać, no to zapisano u notariusza, co w tym wianie było. I tam jest spis przedmiotów, które kosztowności, które dostała Gitla, ja już nie mówię, bardzo nieubogich.
Nieubogi.
Wartość tego posagu wynosiła 1800 rubli, a dla porównania pensja przeciętnego robotnika wtedy wynosiła w granicach 18 rubli. W związku z czym to nie była uboga rodzina. Jest zachowany akt zgonu ojca Ślepego Maxa i on umiera w przeddzień I wojny światowej, czyli Max miał wtedy 21 lat. Na pewno nie był małym chłopczykiem. No i tak dalej, i tak dalej. Te opowieści o tym, dlaczego on się nazywał Ślepy Max, skoro doskonale widział. Ślepy Max, próbowano go przedstawić jako takiego prymitywnego oprycha, który więcej miał szczęścia niż rozumu. To był bardzo inteligentny człowiek i z tak zwaną kindersztubą. To był facet, który jeszcze po wojnie w 1945 roku dwa razy do roku zamawiał garnitury i to szyte na miarę, w takim stylu windsorowskim można powiedzieć. To był facet, który mówił w czterech językach, który biegle grał na fortepianie z nut. Swoją żonę, ostatnią właśnie Alicję, która była prostą kobietą, wysyłał do sąsiadki na naukę, do czego służy który kieliszek i który nóż i widelec i sztuciec musi leżeć po której stronie i do czego jest, ponieważ bardzo dużą uwagę do tego przykładał. W związku z czym on był takim bon vivantem też elegancji. To na pewno nie był prosty, ordynarny, chamski człowiek. To był, Karol Badziak go tak ładnie opisał w swoim artykule, że to był facet, który był bardzo głodny życia i czerpał z tego życia, co się dało, nie zawsze zgodnie z literą prawa i to od razu też powiedzmy sobie uczciwie, ale też miał fantazję i za tą fantazję i pomoc, szczególnie ubogim mieszkańcom Łodzi, go kochano. Kiedy zastrzelił swego konkurenta Balbermana w 29 roku i na 3 miesiące trafił do aresztu, gdzie został uniewinniony, ponieważ udowodniono czarno na białym, że to była te 4 strzały, które on wpakował Balbermana, to była obrona osobista, tak to się ładnie mówi. To w momencie, kiedy go wypuszczano z aresztu na Kopernika, to cała Łódź stanęła. Tam był taki tłum i ścisk, że policja musiała rozsuwać ludzi, bo dorożki nie były w stanie przejechać przez ulicę. No a potem wieczorem, kiedy on już prawie jak Kiepura wyszedł, pomachał zgromadzonemu tłumowi, to później cała Łódź po prostu utonęła w oparach szczęścia. Wszystkie zamtuzy były pozamykane, w knajpach pito za darmo. No po prostu cała Łódź szalała z radości. No nie da się oszukać, że tak się wyrażę, prostego łodzianina. On swoje wie, można mu wmawiać, że ktoś jest dobry albo zły, natomiast jeżeli on w to nie uwierzy, to nie będzie tak się cieszył. W związku z czym Ślepy Max miał mir, miał powodzenie i z czegoś to wynikało. Czasami jest tak, że zasługą niektórych ludzi jest to, że dożyli pewnego wieku, ponieważ ja dożyłem już pewnego wieku, w związku z czym mówiąc o sobie mógłbym właściwie zanudzić Państwa tutaj przez parę dni. W związku z czym myślę, że skupmy się może na moim ostatnim dziecku, czyli właśnie na książce Ślepy Max, Historia Prawdziwa, bo o tej książce i o jej bohaterze też można mówić godzinami.
A potem oczywiście mam nadzieję, że wdamy się w taki dyskurs dwustronny. Bardzo chętnie będę odpowiadał na Państwa pytania. Jak Państwo będziecie chcieli coś zapytać poza książką, poza protokołem, również jestem do Państwa dyspozycji. Ja nie ukrywam, że mam olbrzymią tremę, głównie z powodu pana senatora, ponieważ pan Ryszard Bonisławski, który siedzi w pierwszym rzędzie i tutaj fotografuje przez cały czas, czy tym profilem, czy tym profilem, jego zdjęcia są wykorzystane także w tej książce. Jest absolutnym miłośnikiem, ale przede wszystkim znawcą Łodzi. W momencie, kiedy dostał ode mnie tą książkę, ja nie wytrzymałem, po tygodniu zadzwoniłem do niego i pytam, no jak, przeczytałeś? No i wiesz, no przeczytałem, no ale tu jest błąd na trzeciej stronie, bo tam, a na siódmej stronie, bo mój dziadek był wtedy, to, ja mam te gazety, pisanie czegokolwiek o Łodzi w obecności i przytomności pana senatora jest wysoce ryzykowne, ale to trudno. Podejmijmy tą ryzykowną historię. Musicie Państwo wybaczyć mi niektóre wpadki, które się w tej książce zdarzyły. One się głównie zdarzyły z powodu tempa, która ta książka nabrała w ostatnim czasie, ponieważ ja ją pisałem przez 6 lat. Przez 6 lat zbierałem materiał, później pisałem ten materiał i potem jak już napisałem to, a skończyłem to we wrześniu, no rok temu, czyli 2008 roku, to cały taki jak każdy autor szczęśliwy, że skoro takie dzieło powstało, to teraz jak położę to w dowolnym wydawnictwie, to po prostu wszyscy się rzucą, ja będę tylko tak po tych łapach trzepał, żeby nie... No i okazało się ku mojemu zdziwieniu, że wcale te wydawnictwa ogólnopolskie tak się nie rwą do tego, aby publikować legendę łódzką. W związku z czym ta książka tak czekała, ja wydzwaniałem, wydzwaniałem. Ta książka jest splotem szczęśliwych okoliczności, zbiegów okoliczności. Jednym z tych zbiegów okoliczności był takie moje zdenerwowanie, kiedy w październiku 2019 roku pomyślałem sobie, nie, to jest bez sensu po prostu. Rozejrzałem się wśród swoich znajomych prezydentów, jeden siedzi tutaj, witamy pana Tadeusza, wśród nas, były prezydent Łodzi, proszę bardzo, jest tutaj. No i okazało się, że jeden z byłych prezydentów, z którym współpracowałem jako dyrektor, jest w tej chwili prezesem Łódzkiej Strefy Ekonomicznej, pan Marek Michalik. W związku z czym poszedłem, mówię, mam świetną książkę do wydania, może byście wydali. A pan Marek powiedział, a to się świetnie składa, bo my właśnie szukamy tytułu do wydania, ponieważ co roku wydajemy jakiś tytuł związany z Łodzią. No ale w związku z tym książka, to był październik, my założyliśmy, że promocja będzie na początku grudnia, w związku z czym książka fizycznie musiałaby się pojawić pod koniec listopada. Druk takiej książki to jest mniej więcej miesiąc. W związku z czym szybko sobie obliczyliśmy, że mamy 3 tygodnie na zrobienie składu, korekty, redakcji, poprawek, dołączenia wszystkiego. W związku z czym po prostu oszaleliśmy. Tu obecna Joanna Chyrk, która jest autorką ilustracji i opracowania graficznego tego nie spała po nocach, powieszała wszystkie możliwe psy w okolicy, które były na mnie. No ale zrobiła. Kasia Diosz, która tam siedzi i która Państwu sprzedaje książki, złapała się za korektę. Całe nasze stowarzyszenie, którego w tej chwili prowadzimy, czyli właśnie Malowany Młyn, rzuciło się, aby w ciągu tych 3 tygodni no, przygotować tę książkę do druku. Nie jest możliwe, aby w tak krótkim czasie taką książkę, która liczy 600 stron, przygotować bez jakichś wpadek, w związku z czym tu jest parę literówek, parę takich wpadek, których w tej chwili strasznie się wstydzę, ale tego po prostu nie było, nie sposób było tego minąć. Natomiast dzięki temu macie Państwo książkę, mogę to z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że to jest encyklopedia wiedzy na temat Ślepego Maksa. Ponieważ okazało się, jeżeli Państwo pozwolą, to usiądę, ponieważ okazało się, że Ślepy Maks i to, co wiemy o Ślepym Maksie, to właściwie jest legenda i mit, tak naprawdę powtarzany za Arnoldem Mostowiczem. I tu muszę troszeczkę dojść, bardzo często zadawano mi pytanie, no bo to już jest moja 9. książka, dlaczego Ślepy Maks? Dlaczego akurat to, a nie co innego? No, dlaczego akurat tak, a nie inaczej, to była już osobna rozmowa. Jak zwykle w przypadku każdej książki na początku jest taki moment zapalny. Joanna Podolska, która w tej chwili jest szefem Centrum Dialogu, razem z Jasią Wlewąską, były wtedy jeszcze normalnymi dziennikarkami w Gazecie Wyborczej i napisały taki artykuł Legenda o Ślepym Maksie, gdzie przedrukowały głównie książkę Arnolda Mostowicza Ballada o Ślepym Maksie. I wybuchła w Łodzi, szczególnie tutaj, taka można powiedzieć histeria ślepo-maksowa. Nagle sobie wszyscy przypomnieli o Ślepym Maksie. No a w tym artykule jest napisane, że sławna postać, o której wszyscy mówią, wszyscy wiedzą. No ja wprawdzie pochodzę z Białegostoku, ale przyjechałem do tego miasta w 1981 roku i się już stąd nie ruszam. W związku z czym mieszkam tu 40 lat, nigdy nie słyszałem o Ślepym Maksie. A myślę, no dobra, nie jestem z Łodzi, to zapytam kogoś, kto jest z Łodzi. Zapytałem swojego przyjaciela, który urodził się w Łodzi. Słyszałeś o Ślepym Maksie? Nie. Zapytałem swoją przyjaciółkę, która urodzona od paru pokoleń, słyszałaś o Ślepym Maksie? Nie. No i jak zacząłem rozpytywać, okazało się, że nikt o Ślepym Maksie nie słyszał.